Nowa oferta, która będzie przez nas stworzona, będzie kierowana do nowych turystów. Mamy nadzieję na poszerzenie grup turystów indywidualnych, szczególnie rodzin z dziećmi. Będziemy pokazywać, jak twierdza była zbudowana, tego będzie można dotknąć, to będzie można poczuć. Będą warsztaty pracy w kamieniu, będą warsztaty pracy w drewnie. Będzie bardzo fajna przestrzeń multimedialna, w której będzie można zobaczyć na własne oczy, jak twierdza była zbudowana. Tym samym ten aspekt edukacyjny będzie o wiele bardziej żywy, o wiele bardziej dostępny dla dzieci i młodzieży. Także tutaj z tą ofertą będziemy kierowali się i do turystów indywidualnych, rodzin z dziećmi, i do grup zorganizowanych, szkolnych, półkolonii, kolonii. Dodatkowo będziemy tutaj likwidować bariery architektoniczne, bariery dla osób z niepełnosprawnościami, także też dodatkowo będziemy przyciągać, będziemy starać się przyciągnąć do siebie grupy turystów, emerytów, grupy, które do tej pory nie mogły z naszych usług korzystać ze względu na to, że no, warunki górskie.